Tusk. Tusk to wszystko załatwił. Wina Tuska. Jest telewizor Thomson. Kredensik, wersalka, bajera lodóweczka. Dziura w podłodze, można ziemniaki chować. Elektryka do, do wymiany. Całkiem porządna chatka. Fajna szafeczka. Można tutaj przetwory sobie schować. No gitara, domek, mała komóreczka. Nic tu nie ma. Super domek. Ale niestety, proszę Państwa, kto go załatwił? Tusk. Wina Tuska.